Ja nie wiem, co to rzecz jest niemożliwa. Fach w ręku, tak bywa. Z niczego mogę zrobić coś fajnego. Jak drut pod ręką mam. A u mnie cyk, a u mnie fuch. I zaraz kurwa pod ręką idzie w ruch. Bo u mnie luks i hopsasa. I wszystko to, co majster chciał, to ma.
Obejrzyjmy sytuację. Już fajnie, tak prawie cały budynek jest zrobiony styropianikiem. Muszę jeszcze tutaj przewiercić dziureczkę do kabla zasilającego od światła, bo on był tu wyprowadzony. Nie myślałem, że to musi być na początku LEDów, żeby sobie tak puścić tutaj po całości. Ta ściana taka gruba będzie? Ej, no nie mów, ale buła jest. <laughs> Ty, no może i tak powinno być. Muszę zobaczyć w planach, czy ta miała być taka gruba. W tym kolorze, ojej, drzwi są zaklejone. W tym kolorze, o kurwa, nie będę mógł wejść. W tym kolorze to wygląda naprawdę jak bunkier. No strasznie masywnie ta ściana wyszła tu. Nie, no piątka tam jest. To nie wiem. Nie, jeszcze jest niepoklejane. Fajnie. Sporo roboty już jest zrobionej. Tu też jest się porobione. Tutaj nie wiadomo, jak to zrobić. Ten murek, nie? Bo jeśli tutaj dadzą dwudziestkę i z tej strony piątkę, to tu będzie znowu taka buła wielka. Więc chyba i z tej piątkę, i z tej trzeba zrobić. Tak mi się wydaje. Zaczyna budynek nabierać wyglądu takiego już domu. Kurde, nie mam pilota teraz, żeby wejść i ten przewód zrobić. Już kurwa ptaki se gniazda próbują robić w styropianie. I tu już jest porobione. Luksusowo. Ciekaw jestem, jak wypro- czy im się udało wyprowadzić tą linię z tymi krzywymi betonami. Dobra. Ops. E, powiem wam, że nie jest źle.
Nie jest źle. Fajnie też wygląda wszystko. Jezus, tak patrzę na to i powiem wam, że ile ja bym się z tym pierdolił. No co, przyjechałem zrobić sobie kabel, a teraz nie mam jak wejść. O, tutaj kuchenne okno. Tu zdecydowałem, że żeby dali mi X P S-a, bo tu jest dwudziestka, a tu ten słupek będzie dziesiątką zrobiony. Taka jest wnęka, tak jakby było to dalej przedłużenie okna. Co mi tutaj, kurwa, na moje niebo wla-, wlata? Czym on leci? Samoróbka? Tak samo tutaj na tym słupku też chciałem zrobić X P S-em. Wiecie, bo tu dziesiątka jest, to będzie tak trochę słabo, jak to betony. Będzie trochę mogło być przemarzanie, a jak będzie X P S, to będzie trochę lepiej. Ale krzywe te belki, to wszystko porobione. O Jezu. Grba, <laughs> ręka wchodzi. Tutaj też będzie zwężenie na tą beleczkę. To będzie tak wyglądało też, jakby ta belka była przedłużeniem okna, ale wydaje mi się, że to jest chyba tylko po to, żeby więcej światła wpadało do, do pomieszczeń. O. <laughs> Pełno worów z odpadami. Już jest prawie wszędzie styropian wrzucony. Tu już widzę, ściana jest nawet naciągnięta z lekka już. Głupio z tym styropianem, że to trzeba docierać. A jak kładłem u siebie biały, to bez żadnych docieranek <laughs> się robiło. Coś tu się zmieniło. O, tu już naciągnięty boczek jest. No już na, nabiera wszystko wyglądu. Nie wiem ile czasu już, ale trochę się schodzi z tym. Tu już ten bok mamy prawie na gotowo zrobiony. Tutaj majstra rynienka <laughs> wypuszczona.
Ty, ładny ten szary. A tam jest, zobacz, ten ciemny.
Tu już mamy szary i, i biały. Tutaj dół, dół tak jest.
O Jezu, zobacz, co porobili. I co teraz z tym?
Zamalują to. Tam już mamy odcięcie. Tu będzie już inny kolor.
To będzie tak.
Tu będzie taki ciemny jak filar.
Filar.
No, kombinowania przy tych beleczkach było, widzę. O, ściana będzie takiego koloru jak filar. A nie, to już suche.
Także niedużo się różni kolor szary od tego grafitu. Mhm. No to jest, patrz, ten szary jest taki jak styropian, nie?
Mhm. Dobrze.
Ten, ten, yy, trochę ten grafit jest taki. Prawie nie ma różnicy, nie?
Ładne, ale zobacz, grafit będzie do okien pasował. Widzisz, spójrz okno.
Ale między tym szarym a grafitem nie ma takiej różnicy.
To dobrze, bo ja się bałam, że będzie za duża różnica.
Dzisiaj brudna robota. Majster instaluje o, takie skrzyneczki multimedialne, tak zwane. E, multimedialne to praktycznie jest tylko do podłączenia tych lanów, tego wszystkiego, całego pierdolnika, że tak powiem, anten satelitarnych i tego wszystkiego. Muszę tam wmontować sobie i pozbyć się tych kabli, co tu wiszą, e, wsadzić właśnie w tą skrzynkę. Teraz o, majster weźmie młotobiertarkę i sobie tam podkuwam na głębokość dziesięć centymetrów i sobie zapianuję tą skrzyneczkę i potem powkładam tam przewody. Luksusowo. Będzie moment. <laughs> Chyba. Mam nadzieję, że nie przeciąłem kurwa nic. Dziękujemy. Taki pierdzielnik, a to dopiero połowa. Dobrze, że to kratówka, bo jakby była... To by w ogóle było przejebane. No luks. Jeszcze to od góry muszę odkuć. I tu od dołu mi zostało. I teoretycznie już powinno tutaj wleźć. Się zaraz wypiankuje. To jeszcze muszę tutaj przekuć, żeby te kable tu gdzieś z boku prowadzić. Teraz zaczynam ogarniać kable i tak się zastanawiam, po jaki chuj mam tyle kabli kurwa antenowych. Ej, nie wiem do czego to jest, człowieku. Pewnie idzie z dachu tutaj yy, i potem stąd rozchodzi się na chałupę. Ale weź to teraz rozkmiń, kurwa, <laughs> który gdzie idzie. Czarne to może idą na dach, nie? A wydaje mi się, że białe też tam miałem na dachu. Ja pier... Złączka taka lanowska, żeby pasowała wam do tamtej skrzynki, na ten taki, tak jak do bezpieczników, na tą szynę taką zapinane, którą sobie tą y, złączkę rozkładacie, rozpinacie, rozkładacie sobie te przewodziki i tą złączkę zaciskacie i potem macie tak jakby bezpiecznik, wkładacie sobie y, tę wtyczkę. To jedna taka przejścióweczka na ten przewód kosztuje sto złotych.
<laughs> Kurwa. sto, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset, siedemset, osiemset, dziewięćset, tysiąc, tysiąc sto, tysiąc dwieście, tysiąc trzysta złotych tu. A potem tam jeszcze kolejne e, kupa takich tych jest. No dobra, no co, muszę włożyć to w skrzyneczkę i potem pianką sobie wypełnię, zastygnie i trzeba będzie później sobie... Pewnie znów te kable będą wisiały, bo nie mam, nie mam pojęcia teraz na razie, jak to wszystko ogarnąć. Dasz pan radę, nie takie kurwa elektryki żeśmy z Andrzejem rozkminiały. O, poprzepychałem sobie, trochę pręży to wszystko. Nie wiem, czy zakłóceń nie będzie, jak to tak wszystko <laughs> idzie obok siebie. Trochę za krótki jest prądowy. Będę musiał to troszkę dosztukować. Ale o, tu wszystkie kabelki idą. I tu można włożyć router, nie? Tylko że czy będzie zasięg w chałupie dzięki temu tutaj, to nie wiem. Najwyżej router dam w innym miejscu. No i tak, kabli napuszczane. I nie mam zielonego <laughs> pojęcia, od czego niektóre są. Te były dwa ze sobą sklejone. W ogóle nie było opisu. Ja obciąłem już, skróciłem. W ogóle nie ma opisu. I teraz nie wiem, czy to ja popuszczałem, <laughs> czy elektrycy popuszczali. Tutaj to ja se napisałem. Tutaj to jest elektryk se napisał, tu elektryk napisał, to dokleiłem do tego. Tu elektryk napisał, też dokleiłem do tego. Ale mam parę takich niewiadomych. Nie mam pojęcia, do czego to kurwa było. Tu jest opis, tu jest opis. Tu opisu nie ma. I nie wiem, do czego to jest. <clears throat> Tu jest taki krótki. Też nie mam pojęcia, do czego to jest. Kurwa. <laughs> Teraz na chybił trafił, Andrzej. Będziesz kurwa skręcał. Te dwa nie wiem, do czego jest, ten też nie wiem, do czego jest. Także jest parę sztuk, które nie wiem, do czego służą. Tutaj taki krótki antenowy jakiś, <laughs> kurwa. No ta. Ładnie ty zapiankowany. Polarusza się jeszcze? Nie, chyba już zastygło. Zastygnie ładnie, będę mógł to, to sobie zamknąć i schować te przewody do środka. Już tak nie będą szpeciły. Najgorzej jak się tak oberwie, bo później jak już tak oberwiecie, to potem jest taka twarda pianka, <laughs> że kiepsko się obcina. Więc lepiej nie obrywać, lepiej zostawić, żeby zastygło. No i muszę jeszcze zobaczyć na, na dachu, jakie są te kable popuszczane do anten. Trzy telewizory, a kurwa tyle kabli. Do radia? <laughs> Kto te radia kurwa słucha? Obsadzam sobie drugą skrzynkę i o, ile kabli jest znowu? Taki plik. <laughs> W każdym bądź razie, no tutaj to już chyba Popisane jest, mam nadzieję. Dobra, poprzekładam sobie to. O, ale nabrudziłem wszędzie. Elegancko? Elegancko. Trzeba będzie zdjęcia porobić, jak kable idą, żebym kurwa potem nie przewiercił. Pełno przewodów jest, na których nic nie pisze. Nie wiem. Salon mostek. Najgorsze to są te jasne takie, o. Bo na tych szarych to jest zapisane, chociaż na jednym nie było napisane. Kundzia dzwoniła, że lis wszedł do nas tutaj na działkę. Przed wejściem lisa zdążyłem garaż zamknąć. Chyba. <laughs> Chyba że gdzieś tu skurwysyn jest. Nie wiem, go słyszał. By się próbował wydostać. Się rzuci jeszcze kurwa na mnie. Dobra, spierdzielam stąd. Na tą chwilę serwerownię majster taką zrobił. Tą szafeczkę. Na razie tak zrobiłem. Muszę tutaj te końcówki sobie pomontować. Właśnie zamówiłem, więc sobie tutaj połączę wszystko. Jeszcze muszę zamówić sobie telewizyjne te takie, żeby połączyć ze sobą. No i co? Tutaj muszę znowu troszkę otynkować. Tynku mi troszkę zostało. <laughs> Z tych worków, żem wysypał trochę. O. I sobie ogarnę yy, te tynki. O. Druga szafeczka też już tak jest zrobiona, tylko zamontowałem ją do, do góry nogami. Na tą stronę się drzwiczki otwierają, muszę to przekręcić. Yy, ale tam też już kable sobie po, porobiłem, prawie. I o, tyle odrzutu jest. Na chuj tyle kabli mnie namontowały. Będę musiał posprzątać, ale już mi się dzisiaj nie chce. W każdym bądź razie jest, jest. O, tu sobie kiedyś kupiłem taki sprzęt do zaciskania takich o złączek lanowskich R J czterdzieści pięć, jakoś tak. Tylko tak, tu mam kabelek ucięty chiński <laughs> od kamer, a tu mam, złożo, złożyłem tak jak na rysunku pokazywali, jak trzeba powkładać kolorystycznie i kurwa nie pasuje mi z tymi kolorami, co tutaj jest. Jest całkiem inaczej kolorystyka powkładana niż to, co mi pisało na tej karteczce od tych, nie wiem czemu. Tu jest opis, jak to zamontować. Jest wersja A i wersja B. Żadna z tych wersji nie pasuje mi tak, jak tutaj jest W tej chińskiej złączce. Ale jak patrzyłem tą chińską złączkę ze złączkami takimi, które mam do internetu w domu, to tak samo są kable puszczone w tej chińskiej, jak, jak w tych yy, złączkach w domu. Widocznie tutaj jest coś źle porobione. Będę musiał tak zrobić, tak jak Chińczyk zrobił. Ojej, zapomniałem to włożyć. To to chyba modem się w to wkłada. Dobra, to jeszcze to wam wrzucę. Tutaj tak, to w tą się otwiera i wtedy ci się samo nie otworzy, a tam odwrotnie zamontowałem. O i tutaj włóż śrubeczki. Tu się ładnie poobcina kabelki, ładnie się tutaj do szyny poprzyczepia. Będzie profesjonalnie. Majster sobie wtyczki podłącza, R J-ki, mam nadzieję, że dobrze. Dobrze to <laughs> robię. Grubo taki krótki kabel, żebym potem nie musiał przerabiać od nowa. Chyba dobrze, nie? Tu jest ten pstryczek z tyłu. I tu biało-pomarańcz, pomarańcz, biało-zielony, niebieski, potem biało-niebieski, potem zielony, biało-brązowy i brązowy. Mam nadzieję, że dobrze. Nie wiem, o co chodzi z tym ułożeniem kabli jako A albo jako B. Nie wiem. Że co, że jak wkładam do, na, do sprzętu jakiegoś tą wtyczkę, to tutaj się we wtyczce się odwracają te przewody? Kurwa, nie wiem. Czy z tej strony jako A, z drugiej strony kabla na końcu jako B się łączy. Robię wszystkie tak. <laughs> Będzie chodzić. Zamówiłem sobie żyrafę, szlifiereczkę do ścian. Yy, dwa tysiące watów je. Z podświetleniem L E D. Będę próbował samemu ogarnąć gipsy i zobaczymy. Najpierw trzeba zeszlifować tynk, żeby ten piasek spadł z tego tynku, żeby nam potem pod glichową się gurba nie rysowało. Patrz, taka maszyneczka. Tu do odkurzacza. To na śmieci? Nie, to torba jest do tego. Da, tam pierdolisz, bo <laughs> to jest torba na ten sprzęt. A ja myślałem, że to jest torba na... Nie, tu jest, patrz. Torebeczka. Na piasek. Czyli ma odkurzacz w sobie. Luksusowo. O, papiery dostałem. W gratisie. <laughs> Grba, jakieś takie wszystkie sześćdziesiątki? Miało być parę różnych tych papierów. No nie ma, wszystkie sześćdziesiątki są.
Jak zwykle majstra oszukały. Miało być parę gradacji papierów, przyszły wszystkie takie same. Powinno się to odesłać, niech zwracają kurwa pieniądze. Tu mamy jakieś uszczelki, klucze, szczotki. Yy, trzeba będzie to złożyć do kupy. Yy, na pewno będzie łatwiej niż ręcznie jak się szlifuje, ale ręcznie jak szlifujemy. Raz, że dokładniej, dwa, mamy większą kontrolę nad przetarciami, a taką maszynką to pewnie będzie się przecierać. Obroty. Miejmy nadzieję, że chodzi. To taki praktycznie diaksik mały. No ta. Luks. Odpalimy i sobie będziemy przycierać. Mam nadzieję, że będzie widać co i jak. Fajnie, że jest z odkurzaczem, nie? Że nie trzeba odkurzacza do tego podłączać. Bo można podłączyć odkurzacz, ale ma tą torbę, to będziemy pompować tą torbę. No szkoda z tym, kurde, no tak to bym przetarł ściany sobie. Jak wędki, kurwa. <laughs> Luksusowo. Czas przetestować maszynę. Nie wiem, ten worek tutaj na plecy się <laughs> zakłada, czy nie. Chcę sprawdzić tylko, jak to będzie działało. sto dwadzieścia. Muszę oblecieć ściany z tego piasku, żeby ten piach ściągnąć, nie? Z tynku. Bo strasznie się sypie, jak tak weźmiecie ręką, to to się sypie piach. I potem jakbym gips naciągał, to będzie mi się, wiecie, zawijać, kurwa, i, i, i rychować strukturę. A tak przejedziemy i będzie gładziutko. Dobra, pokaż pan, jak to chodzi. Ej, idzie to! Tylko nie wiem, czy papier nie za drobny jest. Chyba powinien być grubszy papier. Ej, a piachu w worku nie ma. A nie, jest tam. Dużo się nie nazbierało, ale jest. No co, robi się? Robi się, robi. Tylko nie wiem, czy nie grubszym papierem. sto dwadzieścia chyba za drobny jest. sześćdziesiąt, to może tą sześćdziesiątką.
Cały tynk zedrzesz. <laughs> No, za bardzo chyba bierze sześćdziesiątka. Dobra, rób pan tą sto dwudziestką. Jest ładny, taki gładziutki. Ale kurwa, jaki popękany jest. Dzisiaj majster podłącza A O. Takie coś. Tu kabelki trzeba powciskać. Nie wiem, czy to dobry pomysł, czy nie lepiej by było zrobić każdy przewód na wtyczce R J niż takie gniazda. Bo nie wiem, jak to podłączyć z tej strony. <laughs> Troszkę mi ta listwa nie pasuje do mojej skrzyneczki, zaraz wam pokażę. Troszkę mi ta listwa tutaj nie pasuje, bo ona powinna być tutaj przykręcona gdzieś tam do boku. Ja tu. <laughs> Ale dobrze jest, majster tutaj zaraz coś wykombinuje. Jakieś plasticzki do tego są, więc i do skrzynki mam jakieś plasticzki, więc coś tu będzie można wykombinować. No tak, tylko trzeba to powpinać jakoś. Tu nie mam narysowane, jak to powpinać. Zielony, niebieski, pomarańczowy. No dobra, skoro listwę tutaj mam za wąską, mam do tej skrzynki takie plasticzki, tylko ja w ogóle nie mam pojęcia, jak to się tu montuje. <laughs> Jak to, jak to działa. Tu niby są takie, wiecie, gniazda na wsuwanie jakieś. A tu w ogóle, kurwa, nie ma czegoś takiego, żeby tak zrobić. O, widzicie, powinno być takie, że tak wsuwasz. Nie wiem, jak to zamontować. Jakby nie od tej skrzynki było w ogóle. <laughs> Chyba że to tak się, kurwa, przykręca. Mam jeszcze dodatkowe takie plasticzki do tego. Też nie mam zielonego pojęcia, jak to się przyczepia. Może to do tego tu jest. Tej szyny? Chyba przykręcę to tak. Na wkręta jakiegoś zapierdzielę. No nie pasuje w żaden sposób to. Tak samo jak tamte. O, w ten sposób plastyczek zamontować jakoś i go tam przykręcić do ścianki bocznej. Z drugiej strony tak samo. No, tak zrobimy. Tylko że tutaj niżej jakoś. Tu gdzieś. Żeby tu modem się zmieścił. Tu jakoś pod tym światłowodem. Dobra, tą rurkę muszę trochę obciąć, bo za długa. I zaraz tutaj sobie to do boczku przykręcę. O, majster tak zdrutował. Tam boczek obciąłem. Nawierciłem taką większą dziureczkę <laughs> na grubszą śrubę i luks trzyma. Tu mam taką karteczkę, gdzie jest tak pokazane, że się wkłada niebieski, biało-niebieski, zielony, niebieski, biało-niebieski, zielony. No dobrze. Czyli tak trzeba popinać. Zobaczymy. Może będzie chodzić.
Tutaj brązowy. Potem jest biało-brązowy. Ej, ale nawet chyba jak źle popodłączam, to i tak będzie dobrze, nie? Majster w telekomunikacji nie takie rzeczy robił z Andrzejem. O, i sześć sztuk już będzie chodzić. A jak nie będzie chodzić, to zawsze jeszcze można powyciągać przewodziki, pozamieniać. <laughs> No tak. Dobra, dawaj kolejne. Chyba dobrze będzie. Patrz ta, o, potem tu się tak przypierdolę i będzie luksusowo. O, i tak wygląda sytuacja. Majster teraz upcha i przykręci listwę. O. I teraz tu przykręć. Jest luksus? Luks! No i o, na tą chwilę wygląda tak. Teraz jeszcze będę musiał coś zrobić z antenowymi przewodami. Tutaj też będę chciał chyba tu kupić jakiś, nie wiem, żeby tak powpinać takie te w tą szynę i żeby wystawały przewodziki. Chociaż to ja nie wiem, czy to nie trzeba tak po prostu poskręcać jeden z drugim. <laughs> I będzie chodzić. Tu mam jeden przewód. Jeszcze został. Tutaj to już chyba podłączę sobie ten. Zrobię sobie jakąś złączkę. To jest jakiś mostek czegoś tam. Dobra. Będzie. Tutaj trosz, troszkę mnie mało to interesuje, bo to będę podłączał pewnie w przyszłości. Jak już tutaj się przeprowadzę, to wtedy sobie tutaj będę podłączał te wszystkie internety i to wszystko. Także teraz mogę sobie to zamknąć. Teraz przyszłem tutaj montować przewodziki, no i co? A o. Drzwiczki mnie pierdolły <laughs> z góry. Teraz wyprostujesz, to ci lakier odskoczy. Dobra, <laughs> bo już tutaj. I o. Zrobione, zrobione. Troszkę tak tutaj za dużo kabli, ale lepiej dłuższe zostawić niż... <laughs> Bo może coś tu źle popodłączałem i trzeba będzie ciąć i, i robić takie wtyczki zwykłe. Także tak, jeden mi został. Będę musiał zrobić normalną wtyczkę.
Aj, tak, nawet nie wiem, od czego ten jest. <laughs> Teraz muszę spróbować naprostować sobie skrzyneczkę. <laughs> To żem podjął. <laughs> Gurbao. Kombinerkami musisz pan chyba. Wyszło, ale o, tu jest złamane. Nadaj, nadaj. O, majster by klepał. <laughs> Udało się naprawić co nieco. Mam nadzieję, że teraz nie będzie korodować. Jest ślad, no nic na to nie poradzę. Jo, majster musiał zdrutować drzwiczki. <laughs> Kurde, nowe drzwiczki już zjebane. Zanim się przeprowadzisz, to tu wszystko będzie zdewastowane. Kurwa, jakaś para jest, muszę poprawić. O, pięknie się trzymają drzwiczki luksusowo. Ej, czy mostek się robi w taki sposób, że tak się robi hops? I hops? I to jest mostek? <laughs> Czy tam trzeba jakoś kable pozamieniać? Nie, chyba tak będzie mostek, nie? Dobra, chuj tam, niech sobie to tak będzie. Tu jeszcze muszę założyć tą wtyczkę jedną.